Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć, że mam dla Ciebie darmowy kurs jak zacząć zarządzać czasem i cel życiowy. Ten kurs nazywa się Opanowanie równowagi życiowej, zarządzanie czasem i cel życiowy. Co otrzymasz w tym kursie? Zrozumiesz, jak wybrać swój cel życiowy i zrozumiesz technikę zarządzania czasem, z której najlepiej zacząć zarządzać swoim czasem. Ta technika polega na tym, że po prostu są koło życia, są tam 8 kategorii twojego życia i zrozumiesz, na jakim poziomie w tych kategoriach jesteś, na przykład finanse i na jakim poziomie jesteś. I zrozumiesz, jak polepszyć wszystkie te 8 kategorii twojego życia. Także pod koniec tego zrozumiesz, jak osiągnąć 8 celów życiowych, no nie życiowych, a rozwoju, samorozwoju, żeby być lepszym w tych kategoriach. A także wybierzesz cel. Także bonusem do tego otrzymasz dostęp do darmowych materiałów zarządzania czasem. Są tam <laughs> techniki zarządzania czasem, jak sprawdzić swój cel życiowy, od razu możesz zobaczyć po obejrzeniu tego kursu, no i temu podobne rzeczy. Także ten kurs możesz odebrać w opisie pod tym filmikiem, będzie link, albo w pierwszym komentarzu też pod tym filmikiem. Co potrzebne, żeby odebrać ten kurs? Po prostu kiedy otwierasz ten link, będzie strona, gdzie napisano o tym kursie. A żeby odebrać ten kurs, po prostu potrzebujesz wpisać swoje imię <clears throat> i swój e-mail, na który przyjdzie dostęp do tych darmowych materiałów. Po zgadzaniu się, no po prostu po pisaniu i imienia i swojego e-mailu, otrzymasz list z potwierdzeniem subskrypcji na te materiały. Także musisz przejść do swojego e-mailu i tam potwierdzić i od tego momentu od razu otrzymasz dostęp do tego kursu Opanowanie równowagi życiowej, zarządzanie czasem i cel życiowy, a także dostęp do darmowych materiałów zarządzania czasem. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz. Jeżeli masz pytania związane z tym kursem, napisz komentarz.